Edycja Brawl Stars. Czyli pokaż swojego ulubionego skina. Pokaż swoją najlepszą postać. Pokaż swój najlepszy gadżet. Pokaż swoją ulubioną gwiezdną moc. Pokaż swojego najstarszego skina. Pokaż swojego najnowszego skina. Pokaż swój profil. Pokaż swojego znajomego, co jest najbardziej aktywny. Pokaż swojego pierwszego legendarnego zadymiarza, o ile go masz.
Shroud.
Pokaż swojego skina z karnetu, o ile go masz.
I'm so tired. You have been bested. Your soul is mine.
Pokaż swojego najgorszego skina. Pokaż swojego najbardziej kolorowego skina. I to koniec. Pa, chcecie party dwa?